Dobra, bobra, śmobra, kobra. Idziemy poszukać komiksów dla waszego dobra. Co tam jest? Air Conditioning Controls, Release Schedule, Captain Cosmos, Kid Wacky, Grognak the Barbarian. O Jezu, Cloud Storage. No już, już. Letters to the Editor, Requiem for an Antagonist, Beta Testing Noticed. Notice, noticed. No nic tu nie ma ciekawego. Ale jest Coaster Jungles, The Moon Monkey. <laughs> Hubris Comics. A to niby krew jest i tak by się długo utrzymała. Tak, taka gęsta. Śmiem wątpić. Widzę, widzę, że bomba. No zobaczyłem trochę późno, ale jednak. Jeden kibel tylko mieli, ale to na dole, dobra. Tu jest coś podpięte. Do not activate it. Wow. Co to było? Aha, rigged shotgun, okej. Mhm. Tu będą pułapki, co? Uciekaj! No, widziałem, widziałem, że tam są te...
Be careful.
I am. Kurwa, ale... Mam wrażenie, że coś ominąłem, nie? Znaczy, dobra, tutaj można pójść jeszcze. Aha, to są granaty. Kurwa. Nie spadły jeszcze? No co z nimi? Bez sensu. Oho, Steam paczek. Schodzimy na dół, aczkolwiek wydaje mi się, że tam jest jeszcze jedna rzecz, którą... O, teraz spadło, nie. Myślałem. Damn it, kurwa. No jest tu sporo pułapek, trzeba przyznać. Reign of Grelok. Plains, look around, you're standing on a white plain. Dobra. On a white plain, foothills stretch to the north, where clouds gather around and we speak a dirt path winds from a lonely chapel to the east. We're standing in south into the bustling town. East.
Look around. It's at the end of the dirt path facing a small chapel. A zombie totters aimlessly nearby. There's an open grave nearby. You sort zombie into a grave. Examine grave. There is a deep empty grave. And the zombie corpse. Don't fall in. A grotesque zombie head is stuck on a root near the top of the grave. You, you bag the horrific trophy as proof of your deed. Inventory. Go west. Go east. Uh, go west. Go south. Down, look around. Speak with blacksmith. Speak with priest. Okay. Go north. No to co? Go north. Mountainside. Investigate. You take a rough gemstone from the rocks. You sword Grelok. Inventory. Raw gemstone. Go west. Swamp. Talk to the wizard. O, dobra. Talk to the wizard, dobra. Go east. Go north. Use sword. Mm, inventory. Magical shard. Rusty sword. To the blacksmith. I need to go. Dobra, speak with blacksmith. Uh, inventory. Magic sword. A, dobra, on już mi zrobił, ok. Go north. Go north. Use magical sword. Okay. Burst into found of visions. No, the end, thanks for playing. Udało się. Victory. Game over. Nic nie dostałem. <laughs> Słuchajcie, kiedyś takie były gry, nie? Piękna rzecz. Piękne wspomnienia. Ja miałem kiedyś nawet takie coś i to się nazywało Dreszcz. No oprócz tego, że grałem w takie klasyczne R P G e, turowe, znaczy no nie turowe, tylko w sensie rzucanie kostką i tak dalej, no to grałem też w coś takiego, co się nazywało Dreszcz i to było takie właśnie opisowe. W stylu, jeżeli idziesz w prawo, to patrz teraz strona numer siedem, nie? I trzeba było wejść do strony numer siedem i tam się coś działo. Rzucało się kośćmi, ale to były troszkę inne. To były takie, no, nie do końca, no nie to samo, nie?
Aha, there you are. Where? Had enough?
Elo. Ho, ho, ho! Jaki kadr zajebisty wyszedł!
That takes care of that.
Ekstra to było. No i, i to był taki zeszyt, który składał się chyba z trzydziestu stron i się w to naprawdę fajnie grało. Pamiętam, grałem to u córki mojego ojca chrzestnego, do których przyszliśmy tam po prostu kiedyś w odwiedziny.
Hey, I got your back. You like that?
To są scenarzyści, kurwa. Czy tam się odblokowały jakieś drzwi, czy oni po prostu wyleźli chuj wie skąd? Tak, to są drzwi, które się odblokowały ewidentnie. Oni tu siedzieli i pisali to.
Hmm, I was sure. Ah, just getting
No jest ich tam w chuj, stary. Ale chodź, dobra. Zobaczmy, dokąd nas to poprowadzi. Co to kurwa było? Dobra, Hubris Comics Printing. Tam też pójdziemy. Zanim to jednak nastąpi, rozejrzyjmy się, bo to jest kurwa duże miejsce. Dużo się tu dzieje. Dobra, tu są te maszyny. Musimy się wrócić. Myślałem, że jest ono mniejsze, szczególnie tam to by wskazywało, że jest mniejsze. A jednak, proszę państwa, a jednak tu... A, nie, to lunchbox tylko. W tych lunchboxach powinny być też, wiecie, poukrywane rzeczy, że można otworzyć lunchbox i chuj, nie? Ale jak widać, nie, po co, kurwa, nam? No dobra, ewidentnie muszę zjechać. <laughs> Na ręcznym. Co to kurwa było?
Yeah. Where? That's the end of that.
O co tu chodziło? Czemu on do mnie zaczął tak napierdalać? Dobra, czekaj, gule.
Not me. We'll get 'em.
No dobra. Tyle przynajmniej już wiemy. Wleźliśmy tu. Jebnęło to. To pierdolnęło niestety. To dlatego, że tamten zaczął w to strzelać. Teraz już wiem. Jak to smakuje!
Thought I heard something. Where? Where that came from?
Co my tu mamy? Turn on printing press. Check manuscript. Checking letters. Check paper stock. Low grade pulp.
Good enough.
Niech się wydrukuje ten komiks. Bo to chyba o to chodzi, nie? Że mam coś wydrukować. Jak się tam dostać do tamtego? Tędy przejdziemy? Nie bardzo. No gdzie się kurwa te komiksy drukują? Fission Battery, trochę ich tu jest. Tylko ja kurwa nie wiem, czy one mi są potrzebne, czy nie. A nie chcę ich zabierać tak bez sensu. Drzwi jakieś otworzyłem. Przewodniki. Wszystko tu jest. Pewnie te jakieś drzwi otworzyłem, albo do tamtego kurwa typa. Są piłki baseballowe, co jeszcze jeden będzie taki napierdalający mnie piłkami. Aha, i weszliśmy tutaj. Czyli dalej jakby chuj. No nie działa to tak, jak powinno działać. Nie pasuje mi to tu. Musimy znaleźć dojście tam na górę. Jak się tam kurwa dostać? Tędy? Nie no, chyba tędy. Znowu te piłki. Tu nic nie ma. Ale muszę przyznać, że ciekawa to misja. No wlazł mi kurwa.
Got your back. Yeah, yeah? You want some of
To te drzwi były pewnie, które były zablokowane. Mad Johnny West. Pork and Beans, Psycho, Scotch Steampack, Teddy Bear Toy Car. No nic więcej tu nie miał. Ale jest Nuka Cola Quantum. I ja jestem naprawdę za ciężki, żeby to nieść. Kurwa, no nie wierzę w to. Ach. Dobra, wyjebie trzydziestodwumilimetrowy ten. Serio, Grognak. Ja pierdolę. Już lepiej. No i fajnie. Tu są jeszcze kurwa apteczki. Ja pierdolę, bogato. Mhm. Najważniejsze, że w każdej Steampack, nie? Turret Control System, ale... Raccoons. Shotguns, <laughs> kurwa. Trafiam ostatnio wszystkie, nie? No tak, tylko nie ma tych activate. Oni chcą, żebym ja coś tu zdobył, nie? W sensie, co ona chce dokładnie w tym questie? Complete li libra Library Archives. Access the card catalog. Nie wiem, gdzie ja to znajdę. No ale szukajmy, szukajmy. Hmm. Tu coś jeszcze jest takiego, co sugerowałoby... Nie, już tam byłem. No przecież wszystko jest, no to kurwa nie kapuję. Gdzie ja mam tego kurwa szukać? Mam stąd chyba wyjechać, co? No tak, na to liczą, że sobie stąd kurwa pojadę. Dobra, musimy się wrócić. Przez tę salę tutaj. A tu się to włącza.
Over, over here. You like that? Good enough.
Dobra, tu jeszcze jest sporo rzeczy, które ominąłem. Czy da się tu skoczyć? Da się tu skoczyć. A, tylko niepotrzebnie. <laughs> Tu są jakieś drzwi. Chuj wie dokąd. Utility tunnels.
To nie był dobry pomysł. Ale dobra. Tam na górze jeszcze trochę rzeczy jest do zrobienia. Tu na razie puścizna. Papieroski. Strasznie to jest wielkie, kurwa. No nie sądziłem. No kurwa, trochę się gubię tutaj już, nie? A bardzo się gubić nie chcę. Kurwa, nie mogłem trafić typa. Mhm. Co to? Jakiś red pass card znalazłem. Czyli trzeba, kurwa, ich sprawdzać wszystkich. Ten ma Bobby Pin. Bobby Pin. Very easy. Ten jak to kurwa ukrył. Ale nie dało mu to zbyt wiele. Nie wiem, czy tutaj znajdę to, czego szukam, no ale znalazłem już to red gówno. Red card.
Teraz wszedłem z innej strony, ta? Aha. <laughs> Z tej. No dobra. To co mi pokazuje, gdzie powinienem iść? To jest kurwa gdzieś tu coś. No kurwa. Może tu. Bo tu mnie nie było. Chyba. No tu nic nie widzę, żeby było ciekawe. Jest tu kibel. Ale w kiblu raczej chyba tego nie trzymali, nie? Nie. Ja pierdolę, ile tu jest łażenia. Też mnie tu nie było? Nie, nie było. No ale też mnie nie było, bo tu nic nie ma. Tu byłem, tu byłem. Kurwa, gdzie ja według mapy mam iść? Utility tunnels, okej. No to tam byłem. No więc najwyraźniej, najwyraźniej trzeba się wrócić. Tędy się nie wrócimy. Kurwa! Dobra, wróćmy się do tych utility. I zobaczmy, gdzie nas to powiedzie. Dalej. No dobrze, czyli czegoś, coś ominęliśmy, coś zjebaliśmy. I am very, very cautious. Aha, tu nas nie było. Mhm. Dean's Electronics, bardzo dobrze. Repair increased by two. Teraz chyba już dobrze idziemy, co? Kurwa. Nie wierzę w to. Naprawdę wychodzi, że oni chcą, żebym ja tutaj poszedł. I teraz gdzie? Arlington Library. Why the fuck is that? Nie kapuję.
No i spierdalaj, no. Bo ja już naprawdę nie, nie kumam. Gdzie ja mam iść? Nie, nie wiem, jak tam przejść, kurwa. No kurwa, nie tędy. Albo może tędy? No chyba pokazuje, że dobrze idę w ogóle. Nie wiem, kto do mnie napierdala. Mason District South. No nie, kurwa, no nie wierzę w to. Nie kapuję tego. Co my mamy, kurwa, Charon zrobić? Access the card catalog. Idę się zesrać. Ale głupio tak się gra. Nie wiem, ten widok jest tutaj jednak dużo bardziej ciekawszy. A to Grandma Sparkle.
Well, look at this. But tain't.
What are you doing way out here?
My boys are hunting lurks. Right
Okay. Is there anything going on here?
Some fellas came out here a while ago that said they was looking for some do-gooder.
I have to go now. No dobra, nic ciekawego. No więc potem się dowiem, jak dojść do kurwa Arlington's Library. A póki co dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku. Papatki, kochani robaki.